Stąd cieszę się, że się zapisujecie do naszych dzieł. Oto, moi drodzy, kolejnych dziesięć nowych osób zapisanych na wieczernik, Dywizja Pomorska i wszyscy chętni, szesnastego osiemnastego październik, Dariusz Z. Gawron, Gdańsk, Waldemar Z. Wochniak, Gdańsk, Radosław Z. Regliński, Sopot, Regina Z. Elwart, Gdynia, Honorata Z. Herman i Urszula Z. Urbańska, Kartuzy, Cecylia Z. Cichosz i Zbigniew Z. Brzeski, Rumia, Natalia Z. Nowaczyk, Żukowo, Katarzyna K. Czaja, Żukowo. Kolejnych siedemnaście osób zapisało się do nowicjatu. Przypominam, dla mnie to jest również wpis, że część z was przyjedzie na piątek na ten obrzęd. Będzie on między dziewiętnastą a dwudziestą. Ściągam do pomocy jak najwięcej osób. Nasza pani Kasia, bo już mam wiadomość, ma wolne, więc będzie nam to łatwiej was obsłużyć. Jeśli przed dziewiętnastą nasze biura obsłużą was, bo się nabożeństwo zacznie o godzinie siedemnastej, to, moi drodzy, wszystko będzie. Tego dnia nie będzie żadnych innych inicjacji. Medalion Boga Ojca będzie podczas uroczystości. Podczas uroczystości Dwojga Serc o dziesiątej i przyjmę do rycerstwa, bo są duże zapisy. Jak ktoś by był, to do rycerstwa w sobotę i do medalionu, moi drodzy, przyjmę. Oto kolejni chętni do nowicjatu. Anna M. Kleczyńska, Kolno, Agnieszka Z. Dąbkowska, Rucia Menida, Janina M. Kasprzyk, Sosnowiec, Dominik Z. Heller, Malbork, Barbara B. Strojna, Stę, szef koło Poznania, Agnieszka Z. Sabuda, Tychy, Hanna W. Wszebrowska, Kolno, Paweł W. Trachalski, Kalisz, Marek Z. Suślik, Polska, Brygitta Z. Gruca, Weinheim, Niemcy, Zofia W. Gałek, Gorzyce, Polska, Karina Z. Zawadowska, Zabrze. Przemysław R. Miłek, Gdańsk. Władysław Ner, Leżajsk. Danuta Z. Kozłowska, Zofiówka. Teresa Z. Kaszuba, Rzeszów. Stanisława D. Warzocha, Rzeszów. Do Bractwa Dusz Czyśćcowych zapisał się jedna osoba, dziewięćset dwadzieścia dziewięć, Józef Z. Sotoniak, Ostrawa, Radwanice, Czechy. Dwunastoletnia ofiara modlitewna na rok dwa tysiące trzydziesty, jedna osoba, sześćset osiemdziesiąt dwa. Monika Z. Küffler, Hanower. Kalendarz Rycerzy Piotra Króla, jedna osoba, sto siedemdziesiąt osiem. Maria K. Klar, Miasteczko Krajeńskie, Grabowo. Krucjata Wsparcia Europy, dwie osoby. Post piątkowy o chlebie i wodzie, uratowanie Europy od islamu, osiemset dwadzieścia cztery osoby. Ewa Z. Rogula, Bremen, Niemcy i Krzysztof Z. Rogula, Bremen, Niemcy. Post środowy o chlebie i wodzie, jedna osoba za ojczyznę naszą i o intronizację na Króla Polski, siedemset czterdzieści osiem, Roman W. Ragan, Poznań. Chętni na ofiarę serca, jedna osoba, dwieście sześćdziesiąt sześć, Paweł W. Trachalski, Kalisz. Rekolekcje zakonników Zakonu Mariańskiego w czasie wakacji, termin podam. Dzisiaj było tyle pracy, że jeszcze nad tym nie siadłem. Pani Agatka, jak mnie złapie po nabożeństwie, to kukniemy. Cztery osoby. Zofia W. Suchcicka, Warszawa, Barbara P. Jacenko, Kowary, Maria Z. Jaber, York, Stany Zjednoczone, Janina W. Kasprzyk, Sosnowiec. Czytam te nazwiska, ale później będę podawał, ile z nich złożyło wpisowego dwieście, dwieście złotych. To jest dla mnie dowód, że przyjedziesz. Jeśli nie przyjedziesz, to ja mam przynajmniej dwieście złotych. Takie bardzo proste, żebym nie przeżywał tych wstrząsów, co podczas tych wakacyjnych rekolekcji. Moi drodzy, na Izrael, pielgrzymka listopad, następny rok, zgłoszonych jest sto osiemdziesiąt pięć osób. Cieszę się, zgłaszajcie się. Pojedziemy po ciekawym roku. Organizowana jest pielgrzymka do Rzymu. Dzieci podaję, co wiem. My tu żyjemy w innych warunkach. Mamy pustelnię, swój świat. Dzieci więc podaję komunikaty. Znaleźć w Rzymie hotel i taką grupę przyjąć, to graniczy z cudem. Organizujemy, nie poddajemy się. Prowadzone są rozmowy. Już jest koniec biura w Rzymie. Już maile to nie wystarczy. Szefowa chce jechać po niedzieli. Dopiąć wszystko, bo ja już dzisiaj rzeczy poustalałem. Więc hotele w Rzymie mogą przyjąć tylko czterdzieści procent stanu łóżek.
Czyli jak ma dwieście pięćdziesiąt łóżek hotel, to może nas tylko przyjąć sto dziesięć, ale gdzie taki hotel znajdziesz? Jeśli się dogadamy z hotelem, na śniadanie może iść trzydzieści osób. Jeśli będzie nas sto dziesięć, będziemy jedli śniadanie cztery godziny. Na obecnym etapie, na obecnym etapie żaden hotel we Włoszech nie robi obiadu kolacji. Do kościołów we Włoszech na nabożeństwie może być dziesięć osób. Z mszami świętymi mam pewien plan, ale to dopiero powie, jak będziemy na miejscu. Nikt tego nie wie, bo to diabeł działa. Więc musicie przyjąć wszystkie wytyczne, jakie wam dam. Kto może, bierze z sobą laptop. Komórka obowiązkowo, bo może mieć, możesz mieć transmisję przez telefon albo przez laptop. Nie wiem, jak się będziemy pomieszczać, ale stąd proponuję, moi drodzy, trzeba przekalkulować, że musimy coś sobie każdy jakąś konserwę wziąć i kawał chleba. Ta jedzenie, co to, ale musimy coś z sobą, dzieci, wziąć. Jakoś się podzielić na grupy, na cztery osoby czy na pięć, jeden termos, żeby sobie herbatę chociaż wieczorem zrobić ciepło, rozumiecie? Przypominam, śniadanie włoskie to jest tyle, co by kot napłakał. We Włoszech nigdy nie pojesz. Ani wieczór, ani rano. Pamiętam, jak byliśmy pod Wiedniem u sióstr zakonnych, to Włoszka goniła i darła się, siostra zakonna. Jedzą jak wielbłądy, bo my chleba, chociaż chleba dajcie, no bo dadzą ci ty, taką jakąś tam pastę, fiutę i, i, i co dalej? Zupka tak le- leciwa, że lepsza była w Auschwitz-Birkenau w czasie wojny. Na obecnym etapie druga rata, dwa tysiące, może być więcej, widząc ile, bo tej, tego pielgrzymki by żadne, żadne biuro na świecie nie robiło, rozumiecie? Więc ja sobie powiedziałem pani Małgosi, trzeba, dopisujesz pani sobie plus czterysta euro na wszystkie inne koszta. My jedziemy na rozkaz Boga. Pan, Pan Bóg powiedział, najlepszy czas, jaki może być. Ale ja znam Pana Boga w Jego planie, a nie naszym. Tyle lat nam błogosławił, więc nas stać na wysiłek.
Nie na narzekanie. Dzieci, zapowiada się fenomenalny wyjazd do Rzymu. Przypominam, fenomenalny wyjazd do Rzymu. Nasze służby techniczne. Dzieci testują systemy nagłośnieniowe. Chcemy wszystkim sprawić słuchalność. <laughs> Jak wytestowali w jednym autobusie, tak spalili wszystkie bezpieczniki i system. <laughs> Ale dziękuję moim rodzicom dzieci, bo to jest, rozumiecie? No bo jak pojedziemy czterema autobusami, to żebyście przynajmniej mnie w drodze słyszeli, więc wyjazd do Rzymu, mówię delikatnie, bombowy. Będę wiedział za tydzień, czy będziemy mieli sto pięćdziesiąt miejsc, czy będziemy mieli sto osiemdziesiąt. Dlaczego za... Kto się chce zapisywać, z dzieci, takich przeżyć nie będzie nigdy. Patrzą na nas jak na Mohikaninów, że ktoś się wybiera. Pan Bóg, przypominam, kazał mi wyznaczyć miesiąc, żeby nie było dużo tur, nie było w Rzymie tłoczno. Informuję was, będzie tam pusto i będą nas pilnowali wyjątkowo. Będzie tam wyjątkowo pusto. Już dziś wiemy, do katakumb watykańskich, gdziekolwiek nie można wejść. Ale Pan Bóg powiedział, najlepszy czas. Damy świadectwo. Będziemy się o te miejsca ocierali. I jeszcze to nie krótki wyjazd, bo z przejazdami <laughs> dwanaście dni. Bo ja byłem przekonany, że się mi uda zrobić takie przeżycie, jak mieliśmy w zeszłym roku w Trefontana. Poszliśmy na grób świętego Pawła u trapistów, dzieci, nikogo. Trzy kościoły. My weszli do tego starego rzymskiego mury kościoła. Dzieci, śpiewamy po łacinie. Dwie godziny modlitwa. Niebo. Ściany mówią. Męczennicy z nami. Później pod koniec cisza, nic nam nie przeszkadza. Nagle paru trapistów się tam krząka przy ołtarzu, koło dziewiątej już wieczór, ciemno, denerwuje się już klucznik. I my wtedy, moi drodzy, wyciszamy się, oni zaczynają w siedmiu to, to, te swoje nieszpory płać śpiewane i delera. Przypominam, Pan Bóg powiedział, najstosowniejszy, najlepszy czas na pielgrzymkę. Czy wiecie, ile będzie łask? Tyle o pielgrzymce do Rzymu. Proszę mi nie zawieść Pana Boga.
Przypominam, jesteście rycerze, a nie ciury obozowe. Przyjmiemy wszystko, co nam da Pan Bóg. Jestem zobowiązany z punktu honoru i dowódcy powiedzieć, jakie są realia. Mówię ogólnie, bo przeciwnik nas tak teraz inwigiluje, tak nasłuchuje, tak uciska, ale pewne rzeczy wam muszę przekazać. Jesteśmy drzazgą wokół diabła. Jak chcecie znać stan naszego ruchu, jak tłuką, jak prześladują dzieci rycerzy, co się dzieje po domach, jakie mam świadectwa, wytrzymać. Dziś mnie utrzymała Matka Boża. Im bliższe nadejście Królestwa Bożego w duszach, tym większe prześladowanie wiernych. Więc muszą się wściekać. Dziś, dziś da mi, jak mi dał rycerz świadectwo, co mu robi kobieta. Nie może nic na ścianie powiesić. Wywala obrazy przez domu, zrywa medaliony. Dzieci, nie chcę was dobijać tymi różnymi meldunkami, co się dzieje na froncie. To, żem powiedział, nabożeństwo za zmarłych we wtorek, dwudziestego drugiego. Będę się modlił za Irenę Niewiadomą zmarłych, Genowefę Bukowińską, Zofię Pióro, Kazimierza Makowskiego, Józefa Sieńko, Jana Kozioła, jeśli do, do, dojdzie jakaś osoba. Moi drodzy, ci, co nie mogą w piątek przyjechać, ale są, moi drodzy, wpisani do nowicjatu, to już są wciągnięci w nurt bitwy. Na wieczernikach przyjmujemy co miesiąc. Znajdziecie sobie kiedyś czas, to jest we, w niedzielę po południu, między wpół do czwartej a piątej ruszamy, w zależności jak to ciągnie. Przeprowadzenie tego mechanizmu to jest cała procedura. Bo to wydać legitymację, zdjęcie nakleić, podać, posprawdzać wszystko. A to jest tak ważne wydarzenie, że my tego nie możemy robić byle jak. Kto z was przyśle w tych dniach zdjęcie swoje, no to pani Agatka zrobi legitymację i napisze na piątek, będzie gotowe, rozumiecie? Będzie szybciejsze. Ale my się nastawiamy, że macie pracę, mało czasu, ostatni wielki pobór, ostatni chętnych, jacy jeszcze są na tą bitwę.
Więc będziemy to robili w piątek, stąd przywołuję moje panie, które są moimi prawymi rękoma w pomocy, żeby mi w piątek pomóc. Ustawimy jakiś mechanizm i możemy obsłużyć sto ludzi. No przy dwieście to raczej nie obrobimy tego. Zakładam, że sto ludzi możemy od siedemnastej do dziewiętnastej obrobić. Ale przy ogromnej dyscyplinie i mało waszych pytań. Stąd też trzeba mieć przy sobie zdjęcie, kwiatek, storczyk, świecę i jakiś ciuch do spalenia, chustka, bluzka, do rzucenia symbolicznie Bogu pozbycia się starego, moi drodzy, ciuchu. Należy napisać najlepiej w domu wyznanie wiary, to dłuższe, mszalne, wierzę w Boga, bo to musi być napisane ręcznie. Bo to masz między innymi oznakę, żeś jeszcze nie jest jaskrawie opętany, bo diabeł tego nie wytrzyma, nie wypisze ręcznie. Żeby to było świadome. Dwa inne wyzwania, gdzie przysięgi, teksty dodajecie gotowe, jak przyjedziecie, tylko podpiszecie. Antymasońska i antymodernistyczna. Do ręki dostaniecie w ramach kosztów. Modlitewnik do obrzędów nie bać, wszystko poprowadzę spokojnie, nie ma się obawiać. Jak będzie was setka, to się nie zmieścicie, bo inni to część będzie na polu, będzie tu przychodzić. Wszystko to obsłużymy. I szkaplerz kupujemy w sklepiku, bo szkaplerz jest konieczny. I te cztery punkty. Ja dostanę listę od pani Agusi, Agatki i wyczytam imiona. Kogo na imię na, na liście nie ma, ja, to ja go nie, nie przyjmę do zakonu, bo, bo choćby się pchał, tak nie ma, nie jest ważny obrzęd, bo ja wzbudzam intencje na tych, co mam na liście, żeby to było czyste proceduralnie. Bo wy się stajecie zakonnikami. Nowa optyka, nowy człowiek, rozumiecie? Zmieniacie swoje imię. Więc to nie może być byle jak. Część by chciała w sobotę, część niedzielę dzieci, ale ja was na wylot znam. Kiedy? A kiedy w sobotę po południu czy w niedzielę, jak wszyscy się wam spieszy. Wy mnie do furii doprowadzicie. Ja mam iść na obiad po pięćdziesięciu godzinach modlitwy, a nam się spieszy. No i po co denerwować? Więc piątek mnie się nie spieszy, ani się tobie nie spieszy. To jest najbezpieczniejszy dzień. Tak jak było na wieczerniku, do mnie podchodzi facet i mnie irytuje. On chce o trzeciej. Ja mówię, a kiedy ja skończę nabożeństwo? A kiedy zjem? A mam jubileusz mamy. A jest powiedziane uczciwie, że najwcześniej może być o szesnastej. Zakon. Dlatego proszę was, nie przyspieszać mnie, nikogo w obsłudze. Robimy tyle, ile możemy. Dziś moja siostra cały dzień siedziała przy paczkach, telefony, załatwia sprawy.
No i tak nie jest, no, dopiero wyślę paczki siedem w poniedziałek. No nie jest to, choćbyśmy klaskali dzieci, to się nie jesteśmy w stanie. Następna prośba. Nie bać się na przyjazd w piątek w spanie. To dołożymy łóżko, ja poprowadzę modlitwy, tu znacie, nie ma, nie ma najmniejszego, gdzieś się ściśniemy. Przypominam, że w piątek jest post o chlebie i wodzie, więc pustelnia nie wyda jedzenia. Kto nie pości, se w piątek musi przynieść swoje jedzenie. Bo ja nie mogę złamać systemu. Złamię system, nie opanuję was. Natomiast śniadanie będzie bogate, pojemy, obiad, cokolwiek. Choć i systemowi się nie, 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 nie podoba, że was karmię. I mówią, że prowadzę gastronomię, mam firmę. Jak krowie daję jeść, to co, człowiekowi nie dam jeść? Przecież dla krów też prowadzę gastronomię. To wszystkie moje, nasze ogłoszenia. Cieszę się tą bitwą, tym napięciem wielkim technicznym, bo to lepiej krew w człowieku krąży, no i efekty są. Mobilizujemy się, więc na sobotę weźmiemy świętego Józefa. Nie, że oddamy mu, żebyście myśleli jego dzieło. Ja mu to tylko pokażę, przypomnę mu, ile mi leci, żeby zobaczył, jak to wygląda. Poniesiemy go na specjalnych noszach po dwadzieścia osób, żertki, będzie tak nad głową niesiony. <laughs> Pięć, pięć, pięć. Takie nosidło zrobimy, ta, ta to waży ponad sto kilo. Ta rzeźba albo sto pięćdziesiąt, to unieść, zaniesiemy, pójdziemy ze świętym Józefem, niech się napatrzy, co jest jego, co ma pilnować, co ma wspierać i budować święty. To jest, jest tylko pokazanie Józefowi Świętemu, cośmy dokonali ku jego chwale. A przy okazji wy się też nacieszcie, bo wam przybędzie kolejne miejsce do spaceru, do modlitwy, et cetera, et cetera. To są wszystkie moje ogłoszenia.